Dzień dobry, moje drogie byki. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do czytania na nowy cykl lunarny. Zaczynamy energią nowiu. W okolicach 8 maja mamy nów. Dokładnie 8 maja, ale jak wiemy, energia nowiu oddziaływuje kilka dni przed, kilka dni po. W każdym razie zaczynamy energią nowiu majowego, przechodzimy przez pełnię i kończymy na kilka dni przed nowiem w czerwcu. Słuchajcie, zanim przejdę do czytania, to tylko na marginesie dam Wam znać, że korzystne księżycowo dni dla Was, to znaczy, że księżyc będzie na Was wpływał niesamowicie optymistycznie i w ogóle tak korzystną będzie miał energię. To będą dni 7, 16 i 28 maja, natomiast dni, w których trzeba zwrócić większą uwagę na to, co się dzieje, zachować większą ostrożność, to 5, 15 i 25 maja. Słuchajcie, zaczynamy i zaczynamy od afirmacji dla byka na cały miesiąc lunarny. Bardzo proszę, zostawcie tę afirmację w komentarzu pod filmem. Możecie dodać kilka słów od siebie, możecie po prostu napisać dziękuję, przyjmuję. A afirmacja dla Was: kocham i troszczę się o moje ciało, dom dla mojej duszy. Kocham i troszczę się o moje ciało, dom dla mojej duszy. No dobra, mamy piękną pogodę, czas wiosny, wiosna w pełni, maj, więc być może chodzi o jakąś aktywność. To już Wy wiecie najlepiej, natomiast kwestia zatroszczenia się o siebie, o swoje ciało, które jest domem dla Waszej duszy. Dobrze, zaczynamy. Energia nowiu dla Was. Energia nowiu, która sama jakby mówi, słuchaj, no dobry czas, żeby ustalić jakiś nowy plan. To jest korzystny czas do rozpoczynania nowych przedsięwzięć, do opracowywania planów, projektów. Cokolwiek będziesz robił, jeśli chodzi o fazę robienia tych planów, fazę robienia tych planów, przygotowywania sobie gruntu, spoko, spoko, ale karty mówią, no dobra, ale po prostu na razie trzymaj te pomysły trochę dla siebie. Tak? Trzymaj swoje karty blisko siebie, jak to się mawia. Nie pokazuj. Na ten moment przynajmniej, w czasie nowiu. Obserwuj otoczenie, obserwuj swoich, na przykład, nie wiem, jeśli to jest zawodowe, obserwuj konkurencję, obserwuj swoich współpracowników. W tym znaczeniu, że trzeba utrzymać coś w tajemnicy. Ok? Trzeba utrzymać coś w tajemnicy. To jest mniej więcej taka energia, bo przyjdzie moment, kiedy się tym podzielisz i ten moment pokazuje się nam na przykład około 3 dni po nowiu, gdzie stawiamy pierwsze kroki w stronę nowego I rośnie nasza motywacja, i rośnie nasza wiedza, i rośnie nasza inspiracja, prawda? I jesteśmy gotowi stanąć w blokach startowych i Ty podchodzisz do tego z dużą dojrzałością. Tak jakby tutaj czujesz, że to nie jest ta chwila, że to nie jest ten moment, że jeszcze musisz troszkę poczekać. Więc pokazuje się taka energia, która 3 dni po nowiu dla Ciebie w Królu Kielichów mówi tak, to jest ten moment, wyczekałeś właściwy moment, poczujesz, że to jest właściwy moment, tak? Dodatkowo jeszcze, to jest ktoś niesamowicie, uważam, świadomy tego, co chce zrobić, niesamowicie odważny do tego, żeby to zrobić, ponieważ nie ma w tobie lęku, nie ma w sobie strachu żadnego, jesteś pogodzony z tym, co ma nastąpić. Po prostu. Dla byków, które randkują, to muszę powiedzieć jeszcze. Randkujesz, czyli rozumiem, nie jesteś do końca w stałym związku. Tutaj w czasie nowiu to uważałabym na nowe znajomości, bo możesz mieć kogoś w swoim życiu, kto jest po prostu, znaczy poznać kogoś, kto oszukuje, okej? Natomiast kilka dni, ale randkuj, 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 dlatego że kilka dni dalej, kilka dni potem pokazuje się już ktoś, no taki powiedziałabym, bardziej ułożony emocjonalnie. W ogóle jeśli randkujesz w sieci, to zachęcam Cię do mojego filmu, który pojawił się jakiś czas temu i jest w playliście czytań bezterminowych, właśnie dla osób, które randkują online. To powiedziałabym, zajrzyj sobie tam i odsłuchaj proszę tę część filmu, która jest dedykowana Twojemu znakowi. Dobrze? No więc jakby około 7 dni po nowiu dobrze jest mówić tak wszystkim różnego rodzaju życiowym zaproszeniom, otwartość na to, co nas otacza, upewniamy się, że skupiamy się na tym, co trzeba. Niewątpliwie Ty odsuwasz powątpiewanie, wiesz, że chcesz coś zrobić, tylko uważaj na impulsywność. To jest chyba jedna kłótliwość, na impulsywność. To jest chyba, powiedziałabym, takie trochę ostrzeżenie. Takie trochę ostrzeżenie, szczególnie jeśli chcesz w swoim życiu wprowadzić coś, co dobrze wiesz, że nie spotka się z uznaniem otoczenia z jakiegoś powodu, to rzeczywiście trzeba przemyśleć wszystko łącznie z argumentami, których chcesz użyć, na przykład jeśli chciałbyś nakłonić kogoś jeszcze do swojego pomysłu, dlatego że tutaj ty jesteś gotowy, żeby ten pomysł zrealizować lub go nie zrealizować, wycofać się z tego, ale drugiej stronie sytuacji, która na coś liczyła, może się to nie spodobać. Dobra, idziemy dalej. Około 11 dni po naszym nowiu jesteś prawie u celu i możesz czuć, że jesteś prawie u celu odnośnie wprowadzenia w życie tego, na czym ci zależy. Pomyśl o tym, co jest do zrobienia. Staraj się zaangażować, tak? To jest też taka energia jakby bardzo twórcza u Was albo dająca nadzieję na przyszłość, takiej świadomości, że tak naprawdę no, każdy projekt, każda inicjatywa zaczyna się od, nazwijmy to, od jakiegoś marzenia, od jakiegoś snu, prawda? To jest dobry czas dla Was tutaj, żeby zdefiniować swój cel lub żeby sobie zrobić, powiedziałabym, krok po kroku, etapami rozpisać, rozrysować drogę do tego celu. Natomiast pokazuje się, jeśli będą jakieś kłótnie nawet, między Tobą a ważną dla Ciebie osobą, to tutaj później pokazuje się naprawa, uzdrowienie tej relacji. Czas pełni to czas cesarzowej dla Ciebie. Więc niewątpliwie karta sugeruje, słuchaj, wiesz czego chcesz, wiesz czego nie wiesz. No to wiesz czego chcesz, wiesz czego nie chcesz, więc upraszczaj sprawy. Wiesz czego chcesz, wiesz czego nie chcesz, więc upraszczaj sprawy. Dodatkowo jeszcze pokazuje się prośba do Was, że jeśli będziecie wiedzieć, co stoi Wam na drodze, żeby osiągnąć cel, macie wokół siebie cesarzową, czyli osobę, która może Wam ten problem pomóc zneutralizować, tak? Natomiast Ty sam pokazujesz się jako ktoś bardzo kreatywny, drogi byku. Tutaj dla osób, które prowadzą własne biznesy, dobry czas do tego, żeby popracować jeszcze nad tym, co Twoim zdaniem nie jest dostateczne w Twojej konkretnej sytuacji. Spróbować, nie wiem, no, zareklamować na przykład swoje produkty i usługi w inny sposób, w nowy sposób, na jakichś nowych platformach, użyć innych narzędzi marketingowych, na przykład. Dobry czas do tego, po prostu, dobry czas do tego. Okej. Około 18 dni po nowiu trzeba podjąć decyzję. I żeby ją podjąć, bo nie wiesz, czy decyzja to bardzo ciężko, bardzo ciężko Ci będzie ją podjąć, dlatego że możesz czuć, że nie ma tutaj dobrego wyjścia z tej sytuacji. Jak dla mnie karta sugeruje, bo tak, energia księżyca mówi, no uwalniaj się od tego, czego już nie chcesz, co cię hamuje, prawda, co cię wstrzymuje. Wiesz doskonale, że być może trzeba to zrobić, ale z drugiej strony ciężko ci podjąć decyzję jak. I jeszcze pokazała się nam energia dwójki mieczy i dla mnie w tym momencie to jest karta, która mówi, no to poszukaj więcej informacji na ten temat. Staraj się poszukać więcej informacji lub zadbać o jakieś dodatkowe, jakąś wiedzę dodatkową, która Ci pokaże, jakie masz jeszcze opcje w tej sytuacji. Jakie są jeszcze dostępne opcje w tej sytuacji.
Dobrze, no właśnie i dobrze, bo około, słuchajcie, 21 dni po naszym nowiu tutaj pokazuje się energia z gatunku, no dobra, nadaje rozmachu istniejącym celom. Mam już wiedzę, zgromadziłem tutaj wiedzę, jakich poprawek muszę dokonać, prawda? Więc idę do przodu. I macie kartę Słońca, która mówi, no, że przed tobą słoneczne dni. Więc weź to pod uwagę, żeby rzeczywiście tutaj około 18 dni po naszym nowiu zebrać te informacje, te dodatkowe wiadomości albo poszukać ich. To może Ci pomóc podjąć właściwą decyzję. Koniec końców podejmujesz właściwą decyzję. To jest też karta, która mówi, że jak dla mnie, jeśli chcesz coś zrobić szybko, licz się z tym, że będziesz musiał to zrobić sam. Jeśli chcesz, że tak powiem, zajść dalej, to licz się z tym, że trzeba będzie mieć tutaj kogoś jeszcze przy sobie, kto będzie, wiesz, z tobą współdziałał w tym zakresie, prawda? No, wiesz co, tutaj jeszcze dla osób, które prowadzą swoje biznesy, bardzo wprost się pokazuje energia. Masz biznes własny, masz pracowników, trzeba zadbać o swoich pracowników, dlatego że oni dbają o twoich klientów. Więc to jeszcze taka informacja. No dobra. Około 25 dni po nowiu, energia sądu ostatecznego w momencie, gdzie księżyc zachęca do tego, żeby odpuszczać i robić miejsce na nowy cykl, prawda? Jestem gotowy stawić czoła sprawom różnego rodzaju, podjąć ostatni wysiłek, żeby dokończyć sprawy dla mnie ważne. Dlaczego? Dlatego, że ja nie chcę w swoim życiu za bardzo już tego wszystkiego, co nie jest owocne, co nie owocuje. I tutaj trzeba sobie może zrobić pewnego rodzaju podsumowanie, może się zastanowić. Natomiast masz wiedzę, masz mądrość i masz taką wewnętrzną motywację, żeby jakby zmienić coś o tyle, żeby chodzi o niepoświęcanie więcej czasu, energii i uwagi i być może pieniędzy sytuacjom, ludziom, miejscom, które nie są owocne. Jak to zrobić? Więc masz lekcje w sobie już pobrane z poprzednich doświadczeń, dobrze jest to wykorzystać. Dodatkowo masz wiedzę i mądrość, jak to zrobić, ok? Tym samym więc pokazuje się energia zrzucenia z siebie ciężaru, ciężaru odpowiedzialności lub w ogóle ciężaru sytuacji, ponieważ zostawiasz za sobą to, czemu musiałeś poświęcać swój czas, nie dawało ci to nic w zamian. Koncentrujesz się na tym, co owocne i efektywne i taką energią kończysz. A powiedziałam kocham, bo chciałam Wam przypomnieć jeszcze afirmację. Kocham i troszczę się o moje ciało, dom dla mojej duszy. Dziękuję bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.